Młodzież, która zatrzymuje się na sygnalizacji świetlnej, widzi dziewczynkę wpatrującą się w nich z niewiadomego powodu. Czasami, kiedy jeździsz po mieście i zatrzymujesz się na czerwonym świetle, rozglądasz się po innych ludziach w ich samochodach. Dwóch młodych mężczyzn z Teksasu jechało odebrać kolegę z pracy, gdy ich uwagę przykuła dziewczynka w samochodzie obok. Nie wiedzieli, że ta mała dziewczynka ma kłopoty. Gdyby ci dwaj mężczyźni nie zaufali swojemu przeczuciu co do tego, co zobaczyli, ta historia miałaby tragiczny koniec. Posłuchajmy ich historii. To naprawdę niewiarygodne, jak jedno spojrzenie może uratować człowieka. Ci młodzi bohaterowie nie noszą peleryn, ale kilka lat temu uratowali życie pewnej dziewczynki. Wszyscy byli wdzięczni, że tak bardzo zaangażowali się w jej ratowanie. Nie jest przesadą stwierdzenie, że są bohaterami. W rozmowie z mediami jeden z nich powiedział: czuliśmy się jak w filmie akcji. Oto jak wszystko się zaczęło. Aaron i Jamal jechali po swojego kolegę z pracy, aby go odebrać. Kiedy zatrzymali się na czerwonym świetle w pobliżu centrum Dallas, zauważyli piękną dziewczynkę na tylnym siedzeniu samochodu, który był obok nich. Wtedy Jamal popatrzył trochę dłużej i zauważył szokujący szczegół. W wywiadzie Aaron powiedział, jak to wszystko się stało. Facet, który prowadził, spojrzał na nich z powrotem. Coś było w tym dziwnego. Jamal patrzył dalej. Wtedy zobaczył, że dziewczynka próbowała coś im przekazać. Jamal wyjaśnił, że dziewczynka nawiązała z nim kontakt wzrokowy, a jej twarz próbowała im coś powiedzieć. Następnie zrobił co w jego mocy, aby odczytać jej usta. Ona rzeczywiście mówiła: pomóż mi. Powiedział to swojemu przyjacielowi, ale Aaron pomyślał, że Jamal żartuje. No przestań już żartować. Kiedy Aaron spojrzał w jej stronę, zrozumiał, że to nie była gra. Ona naprawdę miała kłopoty. Dwójka zadzwoniła pod numer alarmowy. Ponieważ młodzi mężczyźni wciąż podążali za samochodem z rzekomą ofiarą, nie mieli pojęcia, jak niebezpieczny jest kierowca. Aaron wyjaśnił operatorowi numeru alarmowego, że są świadkami czegoś, co wygląda na porwanie. Tak, jesteśmy na autostradzie. Jesteśmy świadkami napadu, e, nie napadu, porwania. Następnie wyjaśnił, jak widzieli dziewczynkę na tylnym siedzeniu i jak poprosiła ich o pomoc. Mała blondynka na tylnym siedzeniu mówiła: pomóż mi lub coś szeptała, dodał Aaron. Nadal podążali za samochodem na autostradzie, mówiąc operatorowi, gdzie jadą. Wtedy kierowca zorientował się, że samochód jedzie za nim i próbował go zgubić. Jechał szalenie, powiedział Aaron w wywiadzie, dodając, że w pewnym momencie kierowca zaczął włączać i wyłączać swoje światła, więc wiedzieliśmy, że wiedział, że jest śledzony.
Dużo się przemieszczali, a potem czasami jechali naprawdę szybko, tak, że ledwo ich widzieli, ale dogonili ich. Następnie Jamal wyjaśnił, że operator policyjny kazał im włączyć światła awaryjne, żeby najbliższy patrol mógł ich zauważyć. W rozmowie z operatorem Aaron powiedział, że kierowca najwyraźniej wie, że jest śledzony, więc albo zrobi jej krzywdę, albo spróbuje ich zgubić. W najgorszym wypadku spróbuje zrobić krzywdę im wszystkim. Skąd to wiedzieliście? Zapytała reporterka, której udzielał wywiad. Mogliście czytać z jej ust? Tak, mogliśmy. A potem, gdy odjeżdżali, powiedziała tak jakby pomóż mi, uderzając w tylną szybę. Widzieliśmy jej rękę, która szalała. Prowadzili pościg aż do momentu, gdy policjanci wyciągnęli podejrzanego z samochodu. Aaron i Jamal nie mogli opanować swojego szczęścia, gdy policjanci wyciągnęli kierowcę z samochodu. Pościg trwał bardzo długo, kilka godzin, ale zakończył się tym, że wszyscy byli bezpieczni. Mężczyzna, który został złapany, nazywał się Charles. Został oskarżony o agresywne porwanie. Kiedy został aresztowany, policja znalazła w samochodzie bardzo niebezpieczne rzeczy. Młoda dziewczynka została uderzona w głowę, zmuszona do wejścia do samochodu na tylnie siedzenie, podczas gdy Charles trzymał ją na muszce. Przed incydentem jej nie znał. Ale jak to się wszystko zaczęło? Mamy kilka informacji na temat niefortunnych doświadczeń ofiary. Była godzina jedenasta, kiedy ofiara wracała ze szkoły. Wtedy mężczyzna podszedł do niej od tyłu i uderzył ją w głowę. Następnie zmusił ją do wejścia do jego samochodu i wyrzucił przez okno jej telefon komórkowy. W oświadczeniu policjant napisał, że dziewczynka myślała, że zrobi jej krzywdę. Na szczęście poza lekkim uderzeniem w głowę nic się jej nie stało. Co zrobiła po uwolnieniu? Tej nocy po misji ratunkowej nastolatkowie zostali okrzyknięci bohaterami. Dziewczynka wyszła z samochodu, podbiegła do chłopców, by ich uściskać. Podziękowała im za uratowanie życia. Mogę szczerze powiedzieć, że były to najlepsze uściski, jakie kiedykolwiek dostaliśmy, powiedział Aaron, szczęśliwy, że udało im się ją zobaczyć, że jest cała i zdrowa. O mój Boże, ja po prostu chcę was uściskać. To była dosłownie zapłata za wszystko. Aaron powiedział w wywiadzie, że chciałby pozostać w kontakcie z młodą dziewczynką, ale zrobi to po zakończeniu śledztwa i sprawy sądowej, aby nie przeszkadzać im w pracy. Kiedy dziennikarze zapytali Aarona, czy uważa się za bohatera, odpowiedział następującymi słowami.
Uratowaliśmy jej życie. Chyba można powiedzieć, że to zrobiliśmy, ale nie chcę być tą osobą, która mówi, że jestem bohaterem. Następnie Jamal wyjaśnił, co tak naprawdę czuli w tamtej chwili i co skłoniło ich do tak szybkiego działania. Nie potrzebujesz peleryny, aby zostać bohaterem, dodał, tłumacząc, że wystarczy być sobą, po prostu zareagować. Aaron powiedział, że ofiara płakała i przytuliła się do nich, ponieważ była im niezmiernie wdzięczna, a kto by nie był. Ale co się stało z porywaczem? Charlesowi postawiono zarzut agresywnego porwania i pozostanie w więzieniu na bardzo długi okres czasu. Prawnik mężczyzny stwierdził, że jego klient jest niewinny, dopóki nie udowodni mu się winy. Jednak udowodnienie mu winy było banalnie proste. A co mówili ludzie o czynach Arona i Jamala? Ludzie, którzy czytali wiadomości o tej misji ratunkowej, gratulowali chłopcom szybkiego działania. Nazwali ich odważnymi nastolatkami. Nie zignorowali sytuacji, działali we właściwy sposób, dzwoniąc do władz. Nawet jeśli nie było to porwanie, zachowali się jak odpowiedzialni ludzie. Dobra robota, dzieciaki, komentował jeden z policjantów. To wszystko na dziś. Jeśli ta historia Wam się spodobała, dajcie nam znać w komentarzu poniżej. Polubcie ten film oraz zasubskrybujcie nasz kanał. Słyszymy się wkrótce. Do usłyszenia.